Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są eRPeGi od Kuchni, kanał, na którym powiem Wam, z czym to się je. Dziś porozmawiamy sobie o takim problemie, to znaczy dlaczego ciekawe historie zepsuły mi erpegi i co to w zasadzie znaczy. Tak naprawdę zamierzam mówić o pewnym, być może wąskim problemie, ale problemie, z którym spotykam się na tyle często, że postanowiłem o tym porozmawiać. To znaczy, sporo osób ma przekonanie, przeświadczenie, preferencje, że skoro gramy, to granie to tak naprawdę odtwarzanie konwencji, odtwarzanie jakiejś historii, jakiegoś gatunku i to jest głównym naszym celem. Słychać to w tym, jak ludzie mówią, że grają po to, żeby stworzyć ciekawą historię. I to już jest światełko alarmowe dla mnie. Światełko alarmowe, bo takie przekonanie powoduje, że jeżeli ktoś gra zgodnie z zasadami, to nagle bardzo łatwo przypiąć mu łatkę power gamera. On optymalizuje, nie podejmuje ciekawych decyzji, podejmuje decyzje optymalne, wykorzystuje zasady maksymalnie. Na pewno nie jest to wykorzystanie zasad zgodnie z intencją, na pewno trzeba czasem się powstrzymać przed użyciem zasady, kiedy robi się dramatycznie, no więc mamy łatkę power gamera, a z drugiej strony mamy ludzi, którzy całkiem tak jakby zauważają, że zasady w momencie, kiedy są tak losowe, mogą przeszkadzać opowiedzeniu historii taka, jaka ona być powinna, lub będzie ciekawsza, dramatyczniejsza, w związku z czym pojawia się druga grupa gawędziarzy, którzy zasad w ogóle nie stosują, albo stosują minimalnie, albo przestają stosować, kiedy są one niewygodne fabularnie. To jest fałszywa dychotomia. Dychotomia powstała stricte w momencie, kiedy historia jest naszym celem, kiedy zakładamy, że po to gramy, żeby opowiedzieć opowieść. W tym momencie warto sobie zadać pytanie, czy opowieść to jest nasz cel, czy jednak produkt uboczny. Gry narracyjne bowiem są medium opowieściotwórczym, a co przez to rozumiem? Otóż to, że nie da się grać nie tworząc opowieści. Jeśli przyjmiemy sobie, że opowieść to jest jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy, no bo kiedy coś opowiadam i z faktu A wynika fakt B, a z tego kolei faktu B wynikają C i D, to mamy jakieś przyczyny i skutki, mamy akcje i reakcje. Przyjmijmy więc zatem, że jeżeli mówię, że miasto jest oblężone, a osoba grająca odpowiada mi, że no nie wiem, że idzie w takim razie gotować obiad, to nie bierze pod uwagi tego, co ja powiedziałem, ja nie biorę tego, co ona powiedziała. Tak naprawdę to nie jest opowieść, tylko tak jakby ciąg osobnych, odrębnych faktów. O, to może lepszy przykład z życia, tak? Opowiadam wam historię.
Robię sobie jajecznicę na śniadanie, a w Japonii kwitną wiśnie. Tu nie ma żadnej przyczynowo-skutkowości, więc ta opowieść jest tak naprawdę to, co mówię, to bardziej fakty niż opowieść. W RPG-ach natomiast, jeżeli gramy w ten sposób, że jednak nawiązujemy do tego, co powiedzieli pozostali, co mówią inne osoby przy stole, no to ta opowieść powstaje, ten ciąg przyczynowo-skutkowy powstaje samoistnie. Nawet gdybym chciał zagrać w grę narracyjną bez stworzenia opowieści, nie myśląc o tym zupełnie, to ktoś słuchający naszej historii, tego co opowiadamy, mógłby zapisać tego, co robimy w trakcie gry, tego, co zmienia się w fikcji, mógłby spisać te wszystkie wydarzenia w fikcji i powstałaby mu opowieść, nawet gdybyśmy tego nie chcieli. Jednocześnie ta opowieść jako już produkt byłaby nierozróżnialna dla osoby, która by ją czytała czy słuchała, jako gra. To znaczy nie można rozpoznać, czy coś zostało, nie można jednoznacznie stwierdzić, czy coś zostało napisane przez jedną osobę, przez jakiegoś pisarza, czy powstało na podstawie sesji. Nie mamy możliwości odróżnienia w takiej opowieści, czy dialog, który został zanotowany, to dialog między różnymi osobami, które odgrywają swoje postacie, czy to dialog, który powstał w głowie osoby, która pisze. Zatem opowieść jest też produktem odrębnym od sesji. No dobrze, ale skoro powstaje zawsze, bo takie mamy medium, no tak działają RPG, to czy zawsze jest ciekawa, albo czy zawsze musi być ciekawa? Wydaje się oczywistym, że nie wszystko, co powiem, musi być ciekawe i nie wszystko, co powiem, będzie. Ba, jeżeli spojrzymy na RPG jako jednak gry, no to pojawia się pytanie, czy ta ciekawość jest ważniejsza od interaktywności. Czy preferując przeżycie czy doświadczenie ciekawej historii, jestem gotów zbyć się nadmiaru interaktywności, czy nadmiaru, zbyć się części tej interaktywności, zostawić sobie mniej decyzji, mniej wyborów, mniej możliwości wpływu po to, żeby ta historia była bardziej interesująca. Albo w drugą stronę, czy ktoś przy stole jest gotów stwierdzić, że wie, czym jest ta ciekawa historia i przejąć tą interaktywność, zabrać ją innym po to, żeby tą ciekawą historię opowiedzieć. Tutaj mamy między innymi te tyranie osób prowadzących, tak? Które w pewien sposób mogą sobie uzurpować zrozumienie, co jest ciekawe i przekonanie o tym, że wiedzą, jak zaciekawić inne osoby przy stole. Z doświadczenia wydaje mi się, że gra nie musi tworzyć ciekawej opowieści. Tak naprawdę to, co dzieje się, to, co przeżywamy na sesji, bardzo często może być czymś nudnym i nieciekawym, kiedy to opowiadamy. Możemy przeżyć Możemy doświadczyć czegoś interesującego i satysfakcjonującego, grając historię, która do opowiedzenia nie będzie ciekawa. Przykładowo gra Ork w studni, o orku siedzącym w studni, może wywołać w nas interesujące doświadczenie samotności, poczucia opuszczenia i uwięzienia, ale jednocześnie co mamy komuś opowiedzieć, że byliśmy orkiem, który siedział w studni? Czy to jest jakkolwiek ciekawa historia? No nie. Czy doświadczenie było ciekawe? Potencjalnie tak. Tym samym dochodzę do wniosku, że kiedy gram, opowieść powstaje mimochodem. Nie musi być dobra, nie musi być ciekawa, ale jakaś powstanie zawsze. To, czy ona będzie ciekawa dla mnie albo dla osób, z którymi gram, to trochę inny temat. Może się okazać, że w ramach grupy w jakiś sposób różnimy się estetycznie. Ktoś chciałby, żeby inni podejmowali wybory zgodnie z jakimiś jego oczekiwaniami. Natomiast mogą się zdarzyć grupy, które świetnie się zgrają. I nawet przy grze, która nie generuje opowieści ciekawej do opowiedzenia komuś z zewnątrz, to generuje doświadczenia, które będą ciekawe dla grupy. Albo opowieść, która będzie ciekawa dla tej grupy, która ją przeżyła. Widzę tu na przykład rozróżnienie, kiedy mamy sesje stricte nagrywane i nagrywane w sposób, który ma przyciągnąć odbiorców, z wycinaniem dłużyzn, elementów niepotrzebnych, jakichś rozgrywek mechanicznych, które mogą spowodować, że będzie się tego gorzej słuchało. I takie sesje słuchowiskowe celują w to, żeby zaangażować widownię, widza. Natomiast robią to kosztem często interaktywności. Zatem pytanie pojawia się i nasuwa samo, jaki mam wpływ na opowieść? Czy mam jakiś wpływ na opowieść? Gdzie moja sprawczość, gdzie moje możliwości pokierowania tą opowieścią? Czy mam jakieś? Czy tak jak w jednej sesji udawanego Mouseguarda, którego graliśmy, niestety, którego grałem bez faktycznych zasad Mouseguarda, tylko z tym samym, z rzutem, z pozostawionym rzutem tą samą pulą kości. Moją jedyną sprawczością było momentami opisanie, jak moja postać, moja myszka macha ogonem. Bo cała historia była już przygotowana. My mogliśmy ją tylko za pomocą naszych postaci chłonąć, odczuwać i dodawać zbędny kolor. Mówiąc zbędny, mam na myśli oczywiście mało znaczący, nie wpływający na to, co się będzie działo. A przecież wpływ na to, co będzie się działo, jak zmieni się fikcja, jak zmieni się opowieść, to w pewien sposób podstawa sprawczości. Gdy taką sprawczość tracimy, gdy nie możemy wpłynąć na opowieść, tak naprawdę wracamy do schematu znanego nam z pisarstwa czy kręcenia filmów, gdzie mamy osobę autorską, która tworzy jakieś dzieło i to dzieło odbierają odbiorcy, ale odbiorcy nie mają już żadnego wpływu na to dzieło. Na sesji będzie to prawdą nawet wtedy, i to jest, wydaje mi się, coś, czego ludzie często nie widzą, że autor może to dzieło improwizować w trakcie jego powstawania. To nadal nie sprawia, że odbiorcy mają na nie wpływ. Na sesji improwizowanej mamy takie samo zagrożenie tego, że autor przejmie władzę nad historią i będzie tworzył ją niezależnie od tego, co robią odbiorcy, jak w sesji, która jest przygotowana, napisana zawczasu i oparta o gotowy, niezmienny scenariusz. W pewien sposób, gdyby osoba prowadząca wykuła scenariusz na pamięć, to ciężko by nam było nawet przy stole stwierdzić, czy ten scenariusz jest prowadzony jako z gotowca, czy to jest gotowy scenariusz, czy jest on improwizowany. Jeżeli nie mamy na niego wpływu, nie możemy nic zmienić, to w obu wypadkach jest to bez znaczenia. Jest to dla nas jako odbiorców to samo. Stąd siłą RPG-ów wydaje się zmiana tego sposobu myślenia, zmiana tej organizacji, ponieważ w RPG-ach, a przynajmniej w takim podejściu do nich, jakie ja preferuję, więc to też mówię o swoich preferencjach i oczywiście możemy mieć preferencje na tworzenie opowieści albo jej doświadczanie gotowej opowieści. Natomiast moją preferencją jest, by autorzy i odbiorcy byli tymi samymi osobami. I wtedy wszyscy jednocześnie tworzymy i odbieramy. Wszyscy mamy wpływ na powstałe dzieło, na powstałą historię, na powstałą sesję, na to, jak ona przebiega, jak się rozgrywa i jednocześnie odbieramy ten wpływ, ponieważ kiedy ktoś coś mówi, to wszyscy słyszymy, co mówi i mamy na to jakąś reakcję, ale ta nasza reakcja wpływa na to, co zostanie powiedziane dalej, co stanie się dalej. A zatem jesteśmy autorami, odbiorcami. Ron Edwards porównuje to do jam sessions, tak, do tych sesji muzycznych, do jamów muzycznych, w których zbieramy się w kilku muzyków w domu któregoś z nas, albo w garażu, albo gdzieś i gramy wspólnie muzykę, ale nie do widowni, tylko do siebie. Gramy między sobą, próbujemy się wsłuchać, co grają inni, przewidzieć i dopasować do nich swoją melodią i wtedy powstaje nam harmonijna muzyka. Wszyscy jesteśmy razem autorami i twórcami, autorami i odbiorcami naraz. I większość pedagogiki, jaką tworzy filmów instruktażowych, szkoleniowych, czy tego, co promuje Ron Edwards, opiera się właśnie na tym założeniu, że wszyscy chcemy tworzyć i odbierać naraz. Że nie chcemy, by ta twórcza część została nam odebrana i by tylko ktoś inny przy stole mógł tworzyć naszą fikcję, ale chcemy w niej brać też udział. W ten sposób Ron Edwards dochodzi też do innego podziału na gatunek i idiom.
Gatunek to w jego definicji zbiór wymagań, jakie mają odbiorcy względem dzieła. Odbiorca zatem fani, krytycy, osoby, które odbierają jakieś dzieło. Nabierają oni oczekiwań. Tak? Jeżeli wychodzi kolejny horror i opisuje siebie, że to będzie horror, to ludzie w dzisiejszych czasach wiedzą, aha, no to ja chcę. To wiele osób przychodzi z podejściem aha, czyli chce się bać, ten horror ma być straszny. Podczas gdy bardzo często horrory celują w różne, różne doświadczenia. Nie tylko strach, ale i obrzydzenie, niepokój, może jakiś komentarz. Ale raczej nie śmiech, chyba że to będzie horror komediowy. Tymczasem na naszych sesjach bardzo często, nawet jeżeli celujemy w sesję grozy, pojawią się motywy humorystyczne, bo bardzo rzadko grupom udaje się utrzymać powagę przez całą grę. Stąd pewną odwrotnością czy pewną przeciwwagą będzie granie idiomatyczne, to znaczy granie polegające na tym, że umawiamy się na jakiś temat, wokół którego będziemy grali, ale staramy się nie kroczyć drogą oczekiwań, czy tak jakby nie brać ich pod uwagę, nie zamykać się. Staramy się zrzucić kajdany wymagań gatunkowych. Granie idiomatyczne, o którym mówi Edwards, polega więc na tym, że nawet jeżeli gramy horror, to nic nie stoi na przeszkodzie, by sprytna osoba starała się go przeżyć, albo żartowała w trakcie tego horroru, albo przełamywała gatunek w jakikolwiek inny sposób. Może znajdzie miłość wśród innych postaci. Może pójdzie zupełnie inną, niezwiązaną z żadną kliszą ścieżką. I owszem, można tu powiedzieć, że każda historia już została opowiedziana, wszystko już było, wszystko już znamy, ale chodzi o to, że bardzo często zamykamy się w nieprawdziwych ograniczeniach tego, że musimy to odtworzyć, zamiast pomyśleć, co ja jako wafer chciałbym na przykład wprowadzić do naszej fikcji, o czym ja chciałbym, żeby była ta historia i jak ja mogę w tę stronę popchnąć tą historię. Zbyt często podcinamy sobie skrzydła myśleniem, no w tej historii powinno się teraz zdarzyć to i to. Powinno zamiast chciałbym. W momencie, kiedy gramy, uprawiamy granie gatunkowe, zatracamy w pewien sposób naszą ekspresję, ponieważ rzeczywiście wtedy nastawiamy się na odtwórczość, na odtwarzanie pewnego gatunku, pewnej konwencji. Oddzielamy się mocniej od naszych postaci. To już nie jestem ja w świecie fikcji, w fikcyjnej historii, to już jest moja postać i ciekawie by było, jakby jej się teraz nie udało, albo i ciekawie by było, jakby teraz zginęła w dramatyczny sposób. I w ogóle ciekawie to by było, jakby teraz słońce akurat zachodziło i rzucało czerwone promienie w stronę trupa mojej postaci, czy ręki, na którą najeżdża kamera. Zobaczcie, ile mogę wpakować nomenklatury, terminów z innych dziedzin, jak na przykład z dziedziny filmów.
Ale jak tak naprawdę tworzę coś, co już wszyscy znamy, co łatwo nam sobie wyobrazić, bo widzieliśmy 100 czy 1000 razy w filmie. Jak różne mogłoby to być, gdybym po prostu stwierdził, o Boże, moja postać umiera, to nie wiem, dzwonię na 911, próbuję jeszcze zadzwonić na numer alarmowy, może mnie jeszcze odratują. Ron Edwards zachęca do traktowania gier jako instrumentów muzycznych. Instrumentów, z których to my decydujemy, jakie tony i jakie dźwięki wydobędziemy. Instrumentów, które dają nam sprawczość i wpływ, faktyczny wpływ na melodię, jaką zagramy, na opowieść, jaką opowiemy. Zachęca do skoncentrowania się na samym momencie grania i czerpania przyjemności z samego grania, a nie z tego, co wyjdzie jako historia, co będziemy w stanie z tego grania opowiedzieć. I nie chodzi zatem o to, żeby mówić brzydko zamiast starać się snuć piękne opisy. Nadal możemy starać się je robić, po prostu nie zamykajmy się na to, że one muszą być jakieś, czy powinny być jakieś. Albo że ponieważ teraz nie ma żadnego konfliktu w fikcji, to ten konflikt musi się tam pojawić. Czemu musi? To wymóg historii. Być może nie potrzebujemy tego konfliktu w tym miejscu. Być może dobrze, dobrze się bawimy, odgrywając ten moment fikcyjny taki, jaki on jest. I czemu mielibyśmy rezygnować z jakichś zasad w momencie, kiedy one nam po prostu są naszymi zasadami działania świata, wszechświata, na które zgodziliśmy się, jeżeli je stosujemy. W momencie, kiedy mamy zapewnioną sprawczość, zapewnione to, że nasze słowa, nasz wkład będzie zmieniał fikcję, w momencie, kiedy przyjmujemy, że ponieważ nie ma żadnej narzuconej, czy koniecznej, czy historii, czy opowieści, jaka musi się wydarzyć, to stosowanie zasad też przestaje być problemem. Nie mamy już problemu z tego, w związku z tym, że zasady pokierują nam fikcję w jakąś inną stronę. Nie ma żadnego jedynego słusznego kierunku tej opowieści. Może ona skręcić tak, jak nas zasady pokierują i możemy z tego wyciągnąć nadal interesujące doświadczenie. Doświadczenie, z którego będziemy zadowoleni. I tu chciałbym zakończyć. Dlaczego ciekawe historie zepsuły mi RPG? Bo za mocno skupiamy się na tym, bo one były ciekawe zgodnie z jakimiś naszymi zasadami, przeświadczeniami, zgodnie z jakimiś założonymi strukturami i odtwórcze, a zamiast skupić się na samym momencie grania, na samej chwili i na tym, co faktycznie robimy przy stole w tym momencie. Za bardzo wybiegamy do przodu, a za mało zostawiamy sobie miejsca na osobistą ekspresję. Tyle na dzisiaj. Mówił Wafergix. Więcej moich przemyśleń znajdziecie na kanale RPG od Kuchni.